Witajcie kochani na kanale Zrób to sam. Pokażę Wam dzisiaj śliczną letnią chustkę z bawełny. Piękny wzór z dziurkami. Łańcuszki łączące dziurki są pojedyncze albo podwójne. Piękny, lekki szalik. Bardzo sprawnie i przyjemnie się go wykonuje. A teraz pokażę Wam, jaką włóczkę i szydełko użyłam do wykonania tego szalika. Życzę przyjemnego oglądania. Także zaczynamy. Mamy tu włóczkę o nazwie Fashion Color Spin od Rico Design. 100 gramów, 230 metrów długości, 100% bawełny. Rekomendowane szydełko w rozmiarze 6. Mamy tu piękne letnie barwy żółtego. Jeszcze zobaczę tylko numer koloru i jest to numer 2. Także zaczynajmy. Rozpocznę sobie z łańcuszkiem oczek, mianowicie nawlekę 24 oczka. Baza musi być podzielna przez 8, stąd możecie odjąć bądź dodać 8 oczek. Zależy, czy chcecie mieć węższy czy szerszy szalik. Mamy już 5 oczek i nawlekamy tak, aż będziemy mieli 24 oczka. I mamy gotowe 24 oczka w łańcuszku. Teraz opuszczam 3 pierwsze oczka, nawlekam szydełko i wbijam w czwarte oczko, od razu robiąc łańcuszek z 3 oczek. Następnie znowu nawijam szydełko, wbijam w tę samą dziurkę, robiąc ponownie łańcuszek z 3 oczek. Muszę sobie nawlec troszkę wełny i następnie ponownie opuszczam 3 oczka, nawijam szydełko i wbijam w czwarte oczko, robiąc łańcuszek. Potem robię 2 oczka i znowu wbijam szydełko w tę samą dziurkę, ponownie robiąc łańcuszek zawsze z 3 oczek. I mamy wzorek V, który łączą 2 oczka. Tak to do tej pory wygląda. Także najpierw wykonałam jeden łańcuszek, opuściłam 3 oczka, zrobiłam 2 łańcuszki, opuściłam 3 oczka i ten wzorek V powstał z 2 łańcuszków z 2 oczkami pomiędzy. I kontynuuję. Najpierw następnie znowu opuszczam 3 oczka, wbijam szydełko w czwarte i robię łańcuszek z 3 oczek. I z tego samego oczka robię drugi łańcuszek. Potem nawlekam pojedyncze oczko, I znowu w to samo oczko, gdzie mamy dwa łańcuszki, dorabiam kolejne dwa. Także w sumie szydełkuję z tego jednego oczka 4 łańcuszki. Dwa razy po dwa łańcuszki z jedną dziurką pomiędzy łańcuszkami. I jak to troszkę rozciągnę, to widać tu tą dziurkę między tymi łańcuszkami. Także tutaj za każdym razem zrobiłam po jednym łańcuszku, następnie tutaj za każdym razem po dwa łańcuszki. Tutaj jedno oczko pomiędzy nimi, a tu za to dwa oczka pomiędzy. Następnie znowu opuszczamy 3 oczka i powtarzamy pierwszy krok, mianowicie robimy pierwszy łańcuszek z 3 oczek z dwoma oczkami po środku. Tak, i znowu opuszczamy 3 oczka i najpierw dwa łańcuszki z jednego oczka, drugi łańcuszek, jedno oczko nawlekamy i następnie dwa kolejne łańcuszki z tego samego oczka. Ten rządek składa się tak naprawdę z jednego wzorku powtórzonego dwa razy, a teraz musimy go zakończyć. Do tego opuszczam 3 oczka i robię łańcuszek z czwartego oczka, mianowicie jeszcze jeden pojedynczy wzorek V, znowu z dwoma oczkami pomiędzy łańcuszkami i tym samym zakończę pierwszy rządek. I mamy już go gotowy. Także podsumowując, zaczynam bazę z wielokrotnością 8 oczek. Tutaj akurat mam 24 oczka. Najpierw opuściłam 3 oczka i wbiłam szydełko w czwarte, robiąc od razu dwa łańcuszki. Tu opuściłam 3 oczka, z czwartego oczka zrobiłam znowu dwa łańcuszki z dwoma oczkami pomiędzy. Znowu opuściłam 3 oczka i tutaj dorobiłam 4 łańcuszki z jednym oczkiem pomiędzy. Znowu 3 oczka opuściłam. Troszkę dziwnie tu mi to wyszło, ale to jest faktycznie jeden łańcuszek, a myślałam, że dwa. Także wracając, dorobiłam dwa łańcuszki z dwoma oczkami pomiędzy. Tutaj znowu 4 łańcuszki z jednym oczkiem pomiędzy. Znowu 3 oczka opuszczone i tu na końcu dwa łańcuszki z dwoma oczkami pomiędzy nimi. Tak wyglądał pierwszy rząd, a teraz przechodzimy do drugiego.
Zaczynamy z trzema oczkami, następnie całość obracam i zaczynam szydełkować od pierwszego oczka z brzegu, czyli oczka z poprzedniego łańcuszka i robię dwa łańcuszki. Następnie nawijam szydełko i wbijam pomiędzy pierwsze podwójne łańcuszki z poprzedniego rzędu i szydełkuję dokładnie to, co z poprzedniego rzędu, ale jakby w drugą stronę. Tutaj mam podwójne łańcuszki, a teraz szydełkuję pojedynczy łańcuszek, dwa oczka i dalej pojedynczy łańcuszek. Następnie wbijam szydełko w kolejną dziurkę i szydełkuję dalej to, co widzę pod tym, ale od końca. Czyli mamy tutaj 4 łańcuszki, pomiędzy nimi oczywiście jedno oczko, potem mamy znowu jedną dziurkę, tu robimy dwa łańcuszki z dwoma dziurkami pomiędzy nimi. Także gdy mamy większą dziurkę, tam robię 4 łańcuszki, a gdy jest mała dziurka, tam robię dwa łańcuszki. I tak aż do końca rzędu. A tam wbijam szydełko w ostatnie oczko z pierwszego rzędu i robię łańcuszek oczywiście z 3 oczek, dwa oczka i kolejny łańcuszek. I tak zakończamy drugi rząd. I tak się prezentują gotowe dwa rzędy. Widać wyraźnie wzory V z pojedynczymi i podwójnymi łańcuszkami. W drugim rzędzie nad podwójnymi są pojedyncze łańcuszki i na odwrót. I dalej kontynuujemy, nawlekamy 3 oczka i obracamy. Zaczynam znowu z dwoma łańcuszkami, następnie szydełkuję wokół pierwszej dziurki poprzedniego rzędu. Robię wzorek V z dwoma oczkami pomiędzy i następnie wbijam szydełko w dziurkę ze wzorku V i dwoma oczkami po środku. I robię dwa łańcuszki, jedno oczko po środku i kolejne dwa łańcuszki. I tak dalej kontynuuję.
Jeszcze tylko pokażę Wam, jak się prezentuje kolor włóczki. Także, kochani, doszydełkowałam co nieco szalika. Możecie tu zauważyć dość szybką przemianę koloru z jednego do drugiego. Liczyłam, że zmiana koloru będzie nieco łagodniejsza, nie tak nagła, można powiedzieć, ale szczerze mówiąc wygląda to bardzo ładnie. I możecie teraz fajnie zobaczyć, jak ten wzór się prezentuje i zmienia po drodze. Generalnie zmiana jest zawsze pomiędzy wzorem V z podwójnymi łańcuszkami, a wzorem z pojedynczymi łańcuszkami. Bardzo pięknie się one łączą ze sobą, także nie da się zgubić po drodze szydełkując, bo bardzo fajnie wyraźnie widać te dziurki. Wzorek jest bardzo prosty do wykonania, dodatkowo piękny kolor włóczki w letnich kolorach, także zabieram się dalej do szydełkowania i oczywiście pokażę Wam efekt końcowy. Także kochani, tutaj dotarłam już do końca włóczki, nie mam niestety jej już wystarczająco dużo, żeby dokończyć ten rząd, dlatego muszę go niestety rozplątać, ale zakończyłby się wtedy w nieco jaśniejszym tonie. Brakowało mi dosłownie dwóch łańcuszków. Jeszcze tylko tu przeciągnę i zaraz zakończę ten rządek. Bardzo dobrze pracowało mi się z tą włóczką. Przyjemna w dotyku, gładki materiał z bawełny. Zaraz pokażę Wam cały szalik z progresją kolorów. Wyszło mi około 160 cm długości. Także na początku zaczyna się od jaśniejszego koloru, następnie mamy nieco ciemniejszy. Pięknie prezentuje się ten szalik. Potem znowu nieco żółty i ponownie przechodzi w brązowy. I tak na zmianę. A tu mamy najjaśniejszy odcinek między tymi nieco żółtymi. Naprawdę piękny szalik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanału. I do zobaczenia w kolejnym filmiku na kanale Zrób to Sam. Do zobaczenia. Cześć!